Siema Open'er, zróbcie jakiś
Let's go!
Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Openerze i co nas tutaj czeka?
Przed nami 4 dni pełne wielu koncertów artystów takich jak Tyla, Future, Linkin Park czy Muse i wiele, wiele innych. A także pełno stref, w których czeka na nas wiele atrakcji. Zobaczcie sami. Dlaczego w ogóle tutaj się wybraliście?
W sumie to jest mój pierwszy festiwal. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda.
Bo jesteśmy z Trójmiasta.
Bo lubimy muzę.
Właściwie od pierwszego Openera jestem z Openerem, także już tyle lat po prostu wiernie.
Dałem się namówić i cieszę się, że dałem się namówić. Polecam Open'er.
Dzięki, dzięki.
Podajcie co roku. <laughs> Kocham was.
Jak się wam podoba festiwal?
Jest fantastycznie, to jest mój czwarty festiwal. My generalnie, chodź Ola, wygrałyśmy konkurs, 55 osób przyjechało tutaj, nie znając się kompletnie. I ja poznałam Olę 2 dni temu i jesteśmy besties. <laughs> Jesteśmy razem w pokoju i generalnie jest super.
Coś takiego szczególnego tutaj?
Atmosfera, ale chociaż muszę przyznać, że line-up trochę się dla mnie zmienił w stronę bardziej taką młodzieżową, o, tak to nazwę. Nie?
Ja jestem pod wrażeniem i na pewno, jeśli będzie okazja, to wrócę.
Na jakiego artystę najbardziej czekacie?
Oj, kurde, ciężko powiedzieć.
Kurde, bo już
sporo było dobrych, bo fajnie było wczoraj
Na Massive czekaliśmy.
Dawid świetnie, byliśmy... A i Tyla niesamowita, super było.
Zippy Ogar, tak, z Netflixa. Bardzo czekamy i jesteśmy ciekawe, jak to będzie wyglądać, bo to jeden z ich pierwszych takich koncertów i w ogóle Open'er od razu super, super, mega, mega. Kurde, ten line-up w tym roku jest taki. <laughs> Zaraz idziemy na J Balvin, więc będziemy się bać.
Nie słyszałem wcześniej żadnej muzy od Massive Attack i wczoraj ich poznałem i to było mega spoko.
And this year, I mean Linkin Park, I'm waiting for Linkin Park, so yeah.
Turn me to a superhero. Yeah, hit that pill. Turn me to a superhero. Yeah. Put my 90, turn me to a superhero. Yeah, Metro, Metro,
Take these sunglasses off. What's under those eyes?
Dzięki, że byliście tu z nami.
Do zobaczenia za rok.
Dla Neptun TV Dominika Ostrowska i Martin Javůrek.